O kurwa. O fuck.
Mistrzowski kubek.
A ty co będziesz robić dużo? Jaki wielki, jakiś czy mały?
Mm, będę robić sobie przedramię. Więc do tego tak.
O Jezu, to będzie
To jest fajne. Ja to chcę. Jak dla mnie jest okej i może tak być. A, ta goła ręka. Już jej nie chcę. Kot w wersji Harry'ego Pottera. Zajebisty. Mi się trzęsie łapa, bo już zaczynam mieć czuć presję, jak ty, jak zakładasz te rękawiczki na siebie.
Nie, akurat teraz ja zakładam po to, bo się nie chcę pobrudzić skarpet.
A no chyba, że tak. No.
Spoko.
Wszystko. Trochę dużo tych włosów. <laughs> Ale wstyd.
Tatuaż to jest ten moment, kiedy się przekonujesz, ile tak naprawdę masz owłosienia na ciele.
O mój Boże.
Coś czuję, że do tego, ile masz kudłów, to się nie przyznasz i później jednak nie wstawisz.
Nie no, i nie, nie no, nie no, przyznam się. <laughs> Wiesz o tym, że się przyznam? <laughs> Dobra. Cieszę się, że wyśniłaś sobie mój tatuaż.
No, tak było.
Zaraz minie czas na wysyłanie S M S-ów.
Biała z przebojem tak. Dobra, cztery tysiące złotych są do wzięcia. Numer siedem dwa siedem pięć. My się tu skupmy na tym, co jest do zrobienia. S M S kosztuje dwa czterdzieści sześć. O treści Max wyślijcie S M S-a na numer siedem dwa siedem pięć.
Zobacz sobie w lustrze. Możesz sobie podejść.
Zajebiste. Zajebiste. Dobra, dzięki, ja mogę wyjść.
Po godzinie trzynastej
Epicko.
Spoko?
No pewnie, co ty, to jest lepsze niż goła ręka.
siedem dwa siedem pięć S M S
Dobra, to ja wyrzucam kalkę.
No.
wyślijcie najlepiej już teraz, żeby tak.
Zajebiste.
Też zawsze. Niestety problemy związane z remontem torowiska w tym mieście mogą potrwać. O ich szczegółach mówi Andrzej Zawada. Wstawaj, Śląsku.
Dobra, to co? Zaczynamy?
Jedziemy.
Okej.
Sobie przebiegać sprawnie.
Ja już nie mam siły.
Natomiast na pewno trzeba się liczyć z utrudnieniami, tak jak w kolejnych miesiącach,
I teraz się nie ruszać, dobra?
Dobra.
kiedy, kiedy tylko nas przewiezie już na samą ulicę Powstańców, czy na, na ulicę Religii, na ten cały trójkąt drogi w tym miejscu.
Ja robię mieszane.
No to, to są trudne miejsca, jeśli chodzi o ruch i, i sporo samochodów, i, i
Jak ci tam?
No nie ma tragedii.
tramwajów, więc na pewno będą tam utrudnienia, ale po
Na razie. Zobaczymy, co będzie później.
Dobra.
wszystkim.
To ja mieszane.
Od czasu do przez cały weekend.
Ja
No myślę, że tutaj trzeba już właśnie
Nie
No właśnie.
sportu, żeby to uprawiać, bo nie jest to łatwe, jest to mega wysiłek.
Gorąca.
I długie wężowi nagrody szczęśliwcy utrudnień dotrzyli też
Ja mówię na
Pewnie się
Śląski.
Jezus. Strasznie dziwnie mieć kogoś nad głową, wiecie o tym?
Będziesz, będziesz czuć presję?
Tak.
Tak.
Po pierwsze dlatego, że to mój mentor jest.
A, to dlatego.
Po drugie, że trzyma kamerę. Ja się wkurwiałam, jak on mi nawet patrzył na ręce, a to dopiero.
O kurwa mać.
Krwia.
Krew.
Krów. <laughs> Super.
Te na końcu, z daszkiem oczywiście.
Oczywiście.
Mm.
Ale ciapa. Rozmazano. Tatuaż boli, to jest wiadome. Musi boleć. Ale wygląda już fajnie. Fajnie już zaczyna wyglądać ten tatuaż. Bardzo. Co sądzisz, Kamil?
Kamil jest skupiony, nie przeszkadzaj mu, bo ci ujęcia spierdoli.
Tylko Ami robiła mi wszystkie tatuaże. Wszystkie. Wszystkie, co mam na ciele, są od niej.
Ty byłaś moim płótnem do nauki.
No, to jest fakt. <laughs> Jak się czujesz jako operator?
Ja pierdolę, strasznie chujowo, naprawdę.
Zastanawiam się, ile zjebanych tekstów tam będzie nagranych.
Oj, teraz będę zdychać. Mi się przypomina ta igła, jak miałam na udzie. Ty masz ten, taką, która zmniejsza ból?
Nie.
Nie masz.
One służą tylko i wyłącznie do doczyszczania, bo te, które teoretycznie mają zmniejszać ból, zupełnie nic nie robią. Jest tylko i wyłącznie po to, żebyś miała łapę czystą. Tego koloru.
No chyba, że tak.
Dobra, no to ja sobie to namaluję. Jak zwykle mniej, więcej szła.
Dobra. Więc dopiero musi wrócić do żar, wróci auto i ten.
Zobacz sobie, jak tak polecimy z kolorem, chyba będzie spoko.
Ale kurwiste.
Nie?
Strasznie mi się to podoba. Serio. Będą to... Fajnie to będzie wyglądać.
No i tu sobie polecimy bardziej z kolorami typu błękit i tak dalej.
No.
A górę sobie zrobimy w różu, nie?
No. Ja jestem za.
Myślę, że to będzie bardzo okej. Miło, że skoro tu dajemy kolor, tu dajemy kolor i on w sumie na nosie i na uszach też będzie miał kolor, a Harry Potter miał zielone oczy, to bym mu odjebała takie kurwa zielone, głębokie gały.
No. <laughs> Spoko.
I to jest myśl! Sobie do tego tych dwóch odcieni.
Tych dwóch, w sensie, że taki zielony i taki...
Taki zielony i na przebłyski ten jaśniejszy.
No spoko.
Ja ci przypominam, że to twój filmik.
Okej. Okay. Będę o tym pamiętać. Jeden taki zielony, drugi taki. Czy chcesz, czy chcesz się zmieszać?
Nie! Pomieszajcie.
To spoko. Chcę pomieszać.
I to jest ten moment, kiedy twój tatuator dochodzi do wniosku, że robimy zmianę w projekcie na bieżąco.
Tak. <laughs>
Aż guma pękła z wrażenia.
Ale jaja.
No co? No pękła, no co mam ci powiedzieć? Nie widziałaś czy jak?
No widz, znaczy nie przyjrzałam się, ale...
No, a, a miałaś kiedyś fioletowe? Ja mam, dziennie!
Pre, pre... Będę sobie musiała kupić takie fioletowe gumy, tak?
Gumy. Wiesz, jaki jest komfort? Ten lateksik.
Jezu.
Proponuję zrobić zbliżenie na twoją twarz, jak ci teraz wpierdolę te igły.
Znaczy na pewno będzie zbliżenie, se sama zrobię.
Gotowa?
Nie, ale dziaraj. <laughs> O kurwa mać.
Jak tam?
Boli jak chuj. Ale żyję.
Tatuaż musi boleć.
trzydziestego marca w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach.
Bo inaczej będzie chujowo.
No to na pewno.
W Bielsku-Białej. Dzięki temu dokument, który wakacjami będzie można wyrobić łatwiej, no i jeszcze będzie brać wolnego w tygodniu. W następnych miesiącach też wiosennych
Żyjesz?
No żyję, no.
letnich kiedy
Hashtag tatuaż boli. O ja cię pierdolę.
No pain, no gain.
<laughs>
I ceny niezłej ziemi dla planujących budowę. W ofercie młot udarowo-obrotowy Ford W D H dwieście czterdzieści tylko za pięćset osiemdziesiąt siedem złotych. Grunwaldzka dwieście siedemdziesiąt pięć.
Orzesz kurwa ma. O chuj. Boli. Po prostu boli.
Po prostu wiem.
O, krew. Jest. Pierwsza krew. Jest. Kurwa. Jest krew. Pierwsza. Znaczy raczej druga tutaj, no.
No!
O,
O kurwa.
Dokładnie, o kurwa.
Takie nie!
Nie! Ja już nie chcę.
Ja wiem, co ja mogę dostać epidemię. Wiesz, jak wyglądało moje udo? Nie chcesz wiedzieć.
Nie chcę wiedzieć.
Ewidentnie nie chcesz tego wiedzieć. Dobra, siadaj.
O matko. Powiedz, że skończyłeś.
Tak.
Jezus. Masakra. Najbardziej kurwa bolało ten niebieski i ten różowy.
No bo największe igły, nie?
Przetrwałam. Ach. Jak przecierasz, to jest masakra. Jezus, ale to jest spuchnięte.
No. Podnieś rękę.
Ej, zajebiste to jest! Kurwa, mimo że tak w chuj spuchnięte, ale... Ami, kocham cię po raz kolejny, chociaż cię nienawidzę równocześnie, ale cię kocham. <laughs> Zajebiste. Wytrwałam do końca, ale najbardziej chyba bolało tutaj, w tym miejscu i tutaj na górze. Jak widzicie, tutaj dalej krew leci i to jest dalej spuchnięte, tu zresztą też. Ale nie spodziewałam się w ogóle, że będzie biały kolor. Powiem ci. Nie spodziewałam się, nie pamiętałam, że w ogóle, nie wiem, wspominałaś wcześniej o białym? Wspominałaś. <laughs> Zajebiście. O matko. No teraz na gołe klaty można iść z kimś. Wyglądam kozacko. Jeszcze mi pasuje do tych. Tak w ogóle, nie? Zauważyłaś, <laughs> że, że mi do tych pasuje.
No widzisz.
Zajebiste. Przedstawiam wam Harry Koteł. Harry Koteł. Albo ko Koteł Potter. To już zależy.